Witamy na kanale Promotheus Polska.
Łopatka wieprzowa w cenie 9 zł 99 groszy. Actimel napój jogurtowy kosztuje 5 zł 99 groszy. Miód wielokwiatowy kosztuje 15 zł 99 groszy. Polskie ziemniaki wczesne jadalne, luzem, 1 kg kosztuje 1 zł 49 groszy. Winiary majonez dekoracyjny 400 ml słoik kosztuje 6 zł 99 groszy. Pampers pieluchy lub pieluchomajtki dla dzieci za 39 zł 99 groszy. Lay's chipsy ziemniaczane kosztują 7 zł 49 groszy. Zielona budka kosztuje 10 zł 99 groszy. Winogrona jasne bezpestkowe kosztują 6 zł 99 groszy. Namysłów Pils za 2 zł 9 groszy. Bomboniera Merci za 14,99. Storczyk jednopytowy kosztuje 14 zł 99 groszy. Twaróg wędzony kosztuje 4 zł 99 groszy. Chleb wiejski kosztuje 1 zł 94 grosze. Morele kosztują 5 zł 99 groszy. Polska rzodkiewka pęczek kosztuje 1 zł 49 groszy. Ligawa wołowa 1 kg kosztuje 42 zł 99 groszy.
Filet z piersi polskiego kurczaka 1 kg kosztuje 18 zł 99 groszy. Olewnik kaszanka z cebulką prażoną 100 gramów kosztuje 1 zł 29 groszy. Jan Bielesz polędwica wiśniowa 100 gramów kosztuje 2 zł 19 groszy. Derspanie kosztuje 3,99. Lisner sałatka z selerem i fasolą 100 gramów kosztuje 1 zł 69 groszy. Fairfish dorada patroszona 100 gramów kosztuje 4 zł 49 groszy. Kiełbaski białe w kary, w paprycze od Balcerzak kosztują 7 zł 99 groszy. Pączek kosztuje 2 zł 99 groszy. Bułka wieloziarnista kosztuje 59 groszy. Mięso mielone wołowe 400 gramów opakowanie kosztuje 9 zł 99 groszy. Krakus szynka od szwagra, boczek rolowany 100 gramów 90 gramów opakowanie, 4 zł 49 groszy. Muller Iron kosztuje 3 zł 99 groszy. Piątnica Twój smak puszysty kosztuje 3 zł 49 groszy. Hortex warzywa na patelnię kosztują 4 zł 99 groszy. Filet z mintaja bez skóry 100 gramów kosztuje 3 zł 79 groszy. Kokogurt kosztuje 2 zł i 49 groszy. Pasta warzywna Wawrzyniec kosztuje 4 zł 99 groszy. Cheetos kosztują 3 zł 49 groszy. Tchibo Barista kosztuje 79 zł 99 groszy.
Oranżada czerwona, żółta w butelce 2 litry kosztuje 2,49 zł. Oshee woda witaminowa różne rodzaje, butelka o pojemności 1,1 litra, w cenie 4,49 zł. Piwo ze Starego Browaru kosztuje 5,49 zł. Tyskie Gronie kosztuje 2,69 zł. Garnier Color Naturals kosztuje 14,99 zł. Nivea żel pod prysznic kosztuje 9,99 zł. Hip Combiotic kosztuje 36,99 zł. Domestos płyn do łace różne rodzaje, 1-litrowe opakowanie, kosztuje 8,99 zł. Friskies Adult kosztuje 13,99 zł. Przysmak dla kotów kosztuje 11,99 zł. Mlekowita wypasione mleko UD 2% tłuszczu kosztuje 2,14 zł.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw lajka, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych promocji i zniżek.